Dobra, wyłącz to ustrojstwo i siadaj.
Dzięki za pomoc. Ale kim wy jesteście?
Nazywam się Cere Junda, a to jest mój kapitan, Greez Dritus.
Słuchaj, tak, modliszka to moja łajba, ale radzę słuchać się tej babki.
Więc, kim jesteś?
Kal, Kestis. Co to za kobieta?
Inkwizytorka Imperium. Posługuje się mocą i poluje na Jedi. A teraz wie, kim jesteś. I nie spocznie, dopóki cię nie dopadnie.
A ty skąd tyle wiesz? I czemu mi pomogłaś?
Podsłuchujemy łączność Imperium. Słyszeliśmy, że inkwizytorzy tu lecą, więc wykonaliśmy ruch.
Ta? A ile teraz dają za głowę Jedi?
Hm.
Też mi wdzięczność.
Słuchaj, rozumiem. Tak długo walczyłeś sam o przetrwanie, że już nikomu nie umiesz zaufać. I dzięki temu wciąż żyjesz. Ale tu chodzi o coś więcej niż tylko przetrwanie.
Niby co?
O odbudowę zakonu Jedi.
Wy dwoje? E, ktoś jeszcze?
Co, my ci nie wystarczymy?
Rada Jedi?
Nie żyją.
O, czyli mam tylko was.
Kapitanie, kurs na Bogano.
Tak jest.
A teraz spróbuj odpocząć. Nic ci nie grozi. Na razie.
Poznaj swoje przeznaczenie. Zacznij w końcu żyć! Kal, uważaj!
Mamrotałeś coś przez sen. Dziwak.
No już myślałem, że to jest miecz świetlny, ale to są jakieś klucze chyba. To nie są jakieś takie wstępne obróbki miecza świetlnego. Gdzie wejść nie możemy. Tu mamy interakcję. O, gitara.
Ta melodia. Napisałam ją lata temu. Dotykasz rzeczy i widzisz związane z nią zdarzenia. Czujesz ich historię.
To echo mocy wyczuwalne w przedmiocie.
Niewielu Jedi to potrafi.
A ty skąd to wiesz?
Byłam kiedyś Jedi. Ale to przeszłość.
Czy ja cię znam?
Nie. Znałam twojego mistrza, Jaro Topola. Był prawdziwym strażnikiem Republiki.
Był bohaterem. Słuchaj. Coś się ze mną stało w trakcie czystki. Przeżyłem, ale moja więź z mocą jest uszkodzona. Gdy medytuję i przestaję uważać, tracę kontrolę. Jakbym wracał do tej chwili, gdy...
Ale przetrwałeś, Kal. I nie jesteś sam. Już nie.
Zbliżamy się do celu.
Oto i Bogano. Pewien Jedi odkrył je przed czystką. Nie ma go na żadnej mapie.
Imperium nie wie, że istnieje?
Nie.
Więc? Jaki jest plan? Co, ukryjemy się?
Dość ukrywania się, Kal. Widzisz tamtą budowlę? Wierzę, że to sanktuarium kryje klucz do odbudowy zakonu Jedi. Ale tylko ktoś silny mocą może podołać tej próbie.
I jestem ci potrzebny, bo nie jesteś już Jedi.
Wiem, że mi nie ufasz. I sama nie wiem, czy ufać tobie. Jednak mamy wspólnego wroga i wspólną sprawę. Szczegóły planu zdradzę, gdy dotrzesz do sanktuarium. Ale tymczasem powinieneś kogoś poznać. Niech moc będzie z tobą.
Najwidoczniej szukam Jedi. Ale skoro jeden tu jest, czego Cere chce ode mnie?
Ojej, oj. Mamy zejście jakieś. Ale się jeszcze rozejrzymy. Mm. Tu coś jest.
Bezpieczne miejsce do medytacji. Muszę oczyścić umysł.
Nie, z tym nie możemy wejść w interakcję. Gdzie on ma to miejsce? Nie widzę tego. Chyba tędy sobie zejdziemy. Bo tu innej drogi nie widzę. No.
O, cześć mały.
Ech, tu coś na czerwono się świeci. Tu nic nie możemy zrobić. Tu wyjść się nie da. Nie da się po tym wspinać. Hm. No nie. Nie wiem, jak się gasi miecz. Hmm, czym się odpychało? Dwójką? Nie, tym się spowalnia. Dwójką pisało, że się... A, moment, moment, moment. Może najpierw z tą kulą coś muszę zrobić. No i co w związku z tym? Że ją spowolniłem. O, chwila, ona jest już teraz niebieska. Trochę. A, nie to. No ale dwójka i trójka nie działa, a czytałem w sterowaniu, że dwójka i trójka jest odpowiedzialna za... What the fuck? Moment. Czy coś się zmieniło teraz na powierzchni, jak ona się zmieniła na niebiesko? Tędy się nie da jakoś wejść.
Um, tu po tym można by się wspinać? Jak myślicie? Ale co nam to da, kurde? Przecież to nas nigdzie nie zaprowadzi. No nie. Można by tam przeskoczyć, ale to też znowu co nam da? Aha. Aha. Okej. Oh my god. Dobra. <laughs> Spróbujmy się bardziej rozpędzić. Nie, no nie możemy się tego złapać, what the hell. Okej, tu jest. Kurde, nie widziałem wcześniej. Eee, punkt zapisu, dobra. Okej. Okay. Mm, wykorzystaj e, punkt umiejętności, aby opanować cięcie z nad głowy. Nic innego nie możemy tu wybrać. A. Mhm. No dobra. Odblokuję potężenie ciosu zwiększa maksymalną moc ciała. E, kala. <laughs> Nie ciała. Dobra, to dopiero później, bo na razie mieliśmy tylko jeden. No ale to nam jakby nic nie dało. Myślałem, że będziemy mieć jakiś lepszy skok czy coś. Aha.
E, hej, B D jeden. Jestem Kal. E, tak, w porządku, tylko szukam kogoś. Nie, nie ciebie. E, szukam jedi, zdaje się. Chwila, ty znasz Jedi? Powiesz mi? Stój! Czekaj!
A, widzicie.
Zhakowałeś to? Dzięki! To właśnie sanktuarium. Pewnie tam czeka na mnie ta osoba.
Um, dodano nowy cel. Dotrzyj do sanktuarium, okej.
O kurde. Aha, dobra, jesteśmy póki co tutaj. Wypróbuj sterowanie. Aha. Okej. Przybliżenie, oddalenie. No i obrót. Mamy wszystko. E, nie wiem, co to jest E, ale aha. E, również zbadane ścieżki i ważne miejsca. Okej. Dobra. Gdzieś właśnie tu po lewej możemy przeskoczyć albo na wprost. Mm. Tam raczej nie doskoczymy. Czekajcie, bo tu na wprost moglibyśmy tam zejść, ale czy to nam coś da? Tam potem są skały. Aha, tam byśmy mogli przeskoczyć. No dobra, nie wiem, możemy spróbować tutaj.
Coś tutaj wyczuwam.
Aha. Będziemy się z tym ten naparzać? To musimy zejść na dół.
Ale wielki robal.
Mm, no tu na dół musimy. Dobra, co tutaj mamy?
Polował na jaja bagniaków i dostał za swoje.
Baza danych, echo mocy. Dzięki rzadkiej zdolności uzyskuje od mocy wiedzę po dotknięciu niektórych przedmiotów. Dobra, ale tutaj nie mamy nic już więcej, nie? Nie możemy nic zrobić. Tu, tu nie wskoczymy, nie? Szkoda. Hmm.
Tędy nie przejdę. Pewnie dlatego mnie ostrzegał. Dobra, może kiedyś cię posłucham.
Czyli co, wracamy tam, nie? Na to by wychodziło. O kurde. Dobra, no i spróbujmy tam w takim razie. Oj, ścinki.
Co ty na to? Muszę jakoś pokonać tę przepaść. Linka?
Oj, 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 oj.
No i co? Oh my god.
Ohoho! Skąd wiedziałeś? Chwila, zgadłeś?
Mamy znowu punkt medytacji, ale nie mamy żadnych punktów. Drzwi są zamknięte od drugiej strony. Kurde, jak to się ścina, no. Możemy iść tutaj. Jest masa dróg tutaj. W tym momencie, ale... Nie wiem, czy dobrze robię, że tutaj idę.
Uważaj! To niebezpieczne! Zupełnie jak na złomowisku.
O shit, kurde.
Czekaj, B D jeden, idę!
No. Gdzie on uciekł, kurde? Dobra, mamy to. Mm, hmm, hmm, hmm. Tutaj co? Dobra, już, już. Wyczuj echo.
To pomieszczenie służyło za magazyn, na pożywienie i zapasy.
Aha, to u góry to jest chyba nasz e, pasek poziomu. Te drzwi na przykład są otwarte, ale zaraz jeszcze... A nie, dupa blada. Zaraz jeszcze pójdziemy dalej. Tylko tutaj ten wiatrak, nie wiem, czy coś tutaj jest.
Hej, byłeś bardzo dzielny. Jesteś cały? Czekaj, mogę ci z tym pomóc. Pozwolisz mi? O, <laughs> dobra. A. Aha. Cóż, łącze jest popsute, ale to pozwoli ci się poruszać. Mhm. Dobra, spróbuj. Sanktua. Też się tam wybierałem. No dobrze, ale najpierw musimy się stąd jakoś wydostać.
W ten sam sposób personalizuj miecz świetlny? E. Chwila, o. Kolor. Nie no, ja chcę niebieski. Emiter. Aha, dobra, to jest ta końcówka cała. Nie, nie, to tą sobie zostawimy. I też zostawimy tą. Rękojeść. Uuu.
Może to? Materiał. Może to? A i dobra. I tutaj nic więcej nie ma, nie? Dobra. Mhm. Mhm. Dobra. Dobra. Mega. No trochę długi jest, nie? No ale to przez to, że wybrałem tę dodatkową jakby rękojeść. No z czasem może ten, będzie y, możliwość więcej tego. Czy tu byśmy byli w stanie jakoś się ten wydostać? Nie. Tu nie ma co, dobra.
E, B D, raczej się tu nie zmieszczę.
Ha.
Spokojnie, znajdę jakieś przejście.
Dobra.
Ciasno, ale powinno się udać.
Aha. Mhm. W ten sposób. Co mam zbadać? No.
Te pnącza chyba dokądś prowadzą. Oby wytrzymały.
Aha, dobra. Okidoki. Bo tu nic nie ma, dobra. Hmm, w lewo. Ojej, oj. W lewo. Dobra. I zeskakujemy. Hmm, czy to nas nie porazi? Tak myślałem. No ale nie, nie, nie umiemy rzucać mieczem.
Ja żyję.
Jeszcze.
Huh?
Ulecz się.
Leczący z tym? Niezła niespodzianka. Już lepiej. Dzięki, mały. Dobra, drugie podejście. No, a... Dobra. <laughs> No, rozgość się. A ty skąd się wziąłeś?
B D jeden. Może lecieć ca kala mm, styla.
Nie pamiętasz? No proszę, zapominalski droid.
Dobra.
Masz rację.
Eee, może teraz skorzystać z... E, dobra, w dowolnej chwili. Mm, co tutaj możemy zrobić? Przetnij. Oh my god, nie spadnij, kal. Mm, tylko moment, bo tutaj wyjść możemy do góry. Tam jeszcze coś jest.
Hej, skrzynia! Jedi się nie obrazi, jeśli coś weźmiemy. Co to, B D jeden?
Nowy emiter. O, super, to są części do tego, do miecza świetlnego. Zarąbiście. No i dzięki tej linie możemy zejść na dół, ale chwilowo na razie nie chcemy, no bo tam na dole byliśmy. Wejdźmy na górę.
Musimy tam dotrzeć. Czuję to.
Dobra. Mm, rozejrzyjmy się tutaj. Tam, no widzę tą linę, po której możemy zjechać, ale jeszcze wcześniej nie wiem, czy tutaj coś nie pominęliśmy. To jest strasznie duże... Tu nie. Nie, musimy po linie. Tam, tam jest skrzynka. Jak się do niej wydostać? Hmm. Holy shit, dobra. Spadamy.
Co tam masz? Zrobiłeś obszerną mapę.
Mhm. Zablokowane i dostępne. Dobra. Nie bardzo ja tutaj tą mapę aż tak bardzo ogarniam, ale... Ale dobra. Jesteśmy tutaj. No i tam nie przejdziemy. Możemy tutaj... Z, y, dobra, to już wiem. To już sprawdziłem sobie.
Nie dostanę się tam. Znajdźmy inną drogę.
Eee, Okej. Gdzieś tutaj widziałem, że można. A, tutaj na dół. Eee, bo tą liną nie wrócimy. Tą liną chyba tylko w dół można. A ciekawe, czy tu bym mógł przeskoczyć. Wygląda na blisko, nie? I dosyć jest to różnica poziomu, ale dobra. Jak tutaj? Oh my god. Nie chciałem zeskoczyć, chciałem po tej... Poleciał. Skrzyneczka.
Dokąd się wybierasz?
Co tam mamy?
Co to?
No, materiał na poncho. No i super.
Okej. Tu mamy miejsce do medytacji, ale nie mamy jeszcze mm, kolejnego poziomu. Czekajcie, bo tutaj jest coś.
Użył tego ktoś, kto chciał wejść do sanktuarium.
No, jeszcze nam brakuje.